Czy kiedykolwiek miałeś wrażenie, że wchodzisz do lasu, który żyje własną bajką?
Follow me.
Ten rozległy 176-hektarowy las położony na obrzeżach Pomeroy jest niczym otwarta księga przygód. Jest to miejsce, w którym natura splata się z legendami, a każdy krok prowadzi w świat odkryć i fantazji. Każdy znajdzie tu swoją własną ścieżkę wyobraźni. Wystarczy podążać za kolorowymi znakami na drewnianych słupkach, które prowadzą przez różne trasy. Trzy szlaki, trzy bajki do odkrycia. Szlak niebieski rozpoczyna się tuż przy budynku parku i prowadzi wzdłuż sześciu magicznych przystanków. To idealna trasa dla rodzin z dziećmi. Okrężna, zaledwie kilometrowa, płaska i przyjazna. Kończy się przy integracyjnym placu zabaw, gdzie można odpocząć lub rozbudzić wyobraźnię wśród drewnianych rzeźb i bajkowych postaci. Szlak czerwony to najprawdziwsza wyprawa do światu fantazji. Na trasie spotkasz 18 artystycznych rzeźb, które opowiadają historię lasu, giganta i jego przyjaciół. Po drodze odkryjesz zamek Pomeroy, z którego roztacza się widok na las oraz panoramiczny punkt widokowy, gdzie można zatrzymać się na chwilę i wsłuchać w szepty natury. Ta trasa ma ponad 2 km długości, jest przeważnie płaska, ale z lekkim podejściem od ostatniego jednorożca do tajemniczej atrakcji Dzieci Lira.
Oraz ostatni szlak, szlak żółty, czyli szlak ekologiczny. To propozycja dla miłośników ciszy i natury. Prowadzi przez bardziej dzikie zakątki lasu z grubszą, szutrową nawierzchnią i lekkim wzniesieniami. Idealny dla spacerowiczów i biegaczy, którzy chcą odkrywać florę, faunę i delikatną równowagę ekosystemu tego niezwykłego miejsca. Pomeroy Forest Park to miejsce, gdzie każda ścieżka ma swoją historię, a każdy spacer zmienia się w małą podróż po świecie wyobraźni. Zdecydowanie jedno z tych miejsc, które warto odwiedzić w Irlandii Północnej, niezależnie od wieku. PomeroyPark ma również nowoczesne centrum dla zwiedzających. To nie jest tylko punkt startowy dla szlaków, ale też miejsce, gdzie można złapać oddech, napić się kawy czy ogrzać po długim spacerze. Nie przegap naszych kolejnych podróży. Nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału. Dziękujemy wszystkim za oglądanie i wspieranie naszego kanału.